On mi niepotrzebny.
Arnold Leszek. Leszek, co słychać u twojego kochanka Bizona? Mówił mi, że zabawiał się dzisiaj z tobą w szopie na sianku.
No.
Leszek pedałuje się z Bizonem. Aha. Leszek ukradł landrynki w sklepie trzy złote.
No to wyłącz to, wyłącz to.
<laughs> To co mam wyłączyć, że, że ukradłeś landrynki w sklepie?
Wyłącz to, kurwa. A przestań, kurwa, dobra. Nie chcę, kurwa, wypierdam stąd.
Esta, słuchaj mnie uważnie, Esta, słuchaj mnie teraz, słuchaj, ja do ciebie mówię, nie będę nawijał ci jebaniu uszy, ale słuchaj mnie teraz.
Wypierdam stąd. Poza mnie, wypierdalaj mi stąd! Wąt, kurwa! Ty, kurwa, cwelu jebany, ty, ty, ty cwel do mnie, cwel!
Słuchaj uważnie. Za te słowa do mnie. Za te słowa to obyś żył sto lat i wszystkiego dobrego trzy złote.
Cwel! Kurwa! Ty, ty cwel do mnie, cwel! Dziwka do mnie! Wypierdalaj, ty cwelu ode mnie! Wypijaj to piwo i wypierdala, kurwa, dziadło jebane ty.
Leszek jest to mieszaniec z rodziny łasicowatych, hodowlana odmiana tchórza zwyczajnego pochodząca ze skrzyżowania żubra i krowy pospolitej, mają charakterystyczny wygląd, beczkowaty tułów, brak owłosienia na ciele, trzy złote.
Jajco! No. Dobra, wypijaj to wypierdala, kurwa, odjeb się ode mnie. No. Jesteś pierdolnięty. Ty jesteś pojebany, kurwa. Chłopie, wiesz co ty gadasz? Kurwa, ja mam tylko papę.
Bystrzak pozdro Leszek, lubię ci, ale dzisiaj chuj ci w dupę, idź się przebierz, jak tak można, chuj ci w dupę, idź się przebierz, jesteś zaszczany, jednego pampersa nosi cały tydzień, przecież to przecieka, on kurwa tego nie zmienia, chuj ci w dupę Lesze trzy złote.
A kto zaszczany jest? A kto zeszczany jest? Kurwa, nawet kapkę tu nie zrobiłem. Jesteś chuj do mnie. Dziada, baby, kurde, jesteś, jesteś cwelem do mnie, cwel.
Sylwek sprawdź w lodówce, Sylwek sprawdź w lodówce, brakuje dwóch jajek.
Wypierdalaj! Weź.
Leszek ukradł dwa jajka i schował do kieszeni kurtki.
No.
Leszek jest złodziejem, przyjdzie się napić za darmo i do tego kradnie z lodówki jedzenie, tfu tfu trzy złote.
Ta, jajka ukradłem. Ty kurwo szmato jebana, żeby zdechła w tej chwili, kurwa, w tej chwili, kurwa. No tu kurwa palcem nie ruszyłem. Do lodówki. No nie wiem co on tam ma. Bystrzak. Wypierdalaj ode mnie, kurwa, wąt, kurwa. Wypijam to piwo, wypierdala mi. Bo, bo, bo mnie, kurwa, szmato, mnie wkurwiłaś mnie. Ty szmata do mnie.
Kto się tak wkurwił?
No co to nie pierdolą, ja po lodówkach chodzę, ci szukam.
Poszł?
Po lodówkach. Ale tam ci kurwa nie, na nie zaglądałem, na nie wiem co masz. Na, na nie patrzę, kurwa. Bo mi nie wypadało.
Nie chcę to widzieć. Co masz, to twoja sprawa, a nie moja.
Leszek, żebyś padał za te słowa. Jak ty możesz okradać Bystrzaka, kurwa? Szczysz w gacie na streamie, jak ty się, kurwa, nie wstydzisz, złodzieju pierdolony. Helka Baranowa to kurwa stara jebana dziwka.
A, a kto?
Mateusz Ojdą ha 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 sześć złotych.
A kto szy? Wypierdalaj! Ty kurwo! Ty jesteś szmata do mnie! Szmata! Bo tak tam mnie wkurwiesz, że kurwa ci prosto w ślipia napił.
Marcin Słoneczna Lesiu, słuchaj, gadałem z tym Dawidem Młodym, co pił z wami wódkę i powiedział mi, że go ubiłeś, a potem brałeś jego siurka do buzi, ty stary pedofilu, i spaliście na golasa w szopie twórzy, byś padł za to trzy złote.
Napluł. Wypierdalaj mi! Wódź kurwo! Ja nie chcę cię słuchać, a. Ja pierdolę. Ty jesteś kurwa, jesteś szelma do mnie! Szelma! Jesteś szelma, kurwa! Wypierdalaj. Czekaj, wypiję to piwo, nie chcę to oglądać. Muszę wypierdalać stąd.
Ślepy z tej strony. Ślepy z tej strony. Esta, dzięki za kasę, którą mi dałeś. Stary dziadu, dzięki za te dwie stówy, mam za co pić dzięki tobie. Ale za to, że mi dałeś tą kasę, to nikomu nie powiem, że wczoraj tego czternastolatka wyruchałeś.
No.
Trzy złote.
No. Bartek dał dwie stówy, kurwa. I ślepemu, kurwa, i poszedł i przepadł.
Geniek Esta, podobno byłeś ministrantem w kościele, tak nasz proboszcz mówił, że czasami cię przyłapywali, jak kradłeś pieniążki z tacy i z kopert od starszych ludzi, i do tego piłeś z proboszczem Antkiem trzy złote.
Wypierdalaj, dobra, nie chcę. Nie chcę, mi już łeb boli. Dobra, mi łeb boli, kurwa, jak mi łeb boli. Aj, mi łeb boli już. Uff.
Co się tak zdenerwowałeś?
Dał mu dwie stówy, kurwa, poszedł po wódkę i przepadł, kurwa. Ani dwie stówy, ani chuj.
Komu?
Ślepemu.
Dałeś ślepemu dwie stówy?
Nie, ja nie. Ten dał. Bartek.
Jaki Bartek?
No Bartek. Bartek dał dwie stówy. Ani dwie stówy, ani pieniędzy, nic chuj.
Czemu tak zrobił?
No jak, ja głupi, ja mówię to...
To jak ślepy ukradł dwie stówy i zniknął?
Dał mu Bartek dwieście złotych. Dał mi dwie, dał mu dwie stówy. Jak poszedł, to przepadł. Szukali go, szukali go, nie wiem, czy go znaleźć.